Siemanko, w dzisiejszym poradniku wędkarskim Wordzia Kuby powiem Wam, jak w szybki i dobry sposób założyć zestaw na grunt z koszyczkiem. A więc tak, będzie nam potrzebny ołów, haczyk, żyłka główna, rurka antysplantaniowa, koszyczek i oczywiście stoper. Są różne sposoby wiązania na grunt, a to jest akurat mój, taki na szybko. Więc tak, na żyłkę główną, tutaj może jak widzicie, nakładamy sobie stoper. Ja mam tu takie większe stopery, tylko mam problem z ich przewlekaniem. Spróbuję. O, udało się. Więc tak, co pierwsze nakładamy sobie stoper i przewijamy go i już stoper znajduje się na naszej żyłce. Stoper przewijamy jak najdalej od miejsca, kiedy będziemy przykładać rurkę antysplantaniową. Więc rurkę głów-, żyłkę główną przekładamy przez rurkę antysplantaniową. Przekładamy. Jeszcze nie przeszła. Musimy poprzekładać. O, i żyłka już nam przeszła. Kiedy żyłka już przeszła, nakładamy sobie jeszcze jeden stoperek. Trudno jest wycelować zawsze w te oczka od stoperów. O, już jest przewleczone żyłka przez oczko. Oj, nie pasuje. Nie te oczko nam nie wyszło, więc przywlekamy przez inne oczko. Mamy tu takie oczko. Nie widać go, ale ja widzę i przywlekę. Poczekajcie chwilkę.
Zaraz przewlekę. Już widzimy, przewlekłem. I nakładamy po prostu jeszcze jeden stoper. I już mamy kolejny stoper. Przyciągamy stoper do rurki antysplantaniowej i widzimy w ten sposób, że już rurka antysplantaniowa się trzyma. Teraz dla dodatkowego obciążenia nakładamy zwyczajny ołów. Taki zwykły. Wezmę sobie taki ołów, na przykład zero przecinek sześćdziesiąt gram, czyli sześćdziesięciogramowy ołów. Taki w zupełności wystarczy. Ołów nakładamy na żyłkę i po prostu przyciskamy. Gdy trudno nam przycisnąć ołów, przyciskamy go po prostu zębami. Wtedy od razu nam się ładnie zaciśnie. Stoperem tak samo możemy regulować. Teraz widzimy, że już rurka antysplantaniowa jest zawieszona. Teraz bierzemy haczyk. Ja mam tu takie trochę chińskie haczyki, ale są też dobre na pokazanie. Więc biorę żyłkę główną, przewlekam przez oczko, robię tak jakby taką pętlę. Widzimy, tak, tak wygląda. Owijam wokół palca i przewijam przez palce. I mamy już haczyk związany z przyponem. Tutaj widzimy, jest supełek i się trzyma haczyk. I mamy już rurkę antysplantaniową zawiązaną i w ten sam sposób nasz haczyk.
Tutaj od przyponu zawsze wystaje nam żyłka, to wystarczy ją obciąć. Pamiętamy tylko, żeby nie obciąć za blisko pętelki, tylko obetnijmy ją tak jakoś o pół centymetra dalej. I więc tak, wystarczy teraz tylko przyczepić nasz koszyczek zanętowy. Już wam to pokażę. I gotowe. I już nam koszyczek wisi na rurce. Proszę. I tak to wygląda. I tak jest to mój szybkie wiązanie zestawu na grunt. Oczywiście możemy sobie regulować długość. Przewijamy stoper i wraz z nim całą inną rzecz. I mamy już długość. Tak się właśnie reguluje długość w koszyczku w zestawie na grunt. I to na tyle tego odcinku. Cześć!